Trenerze, analizując to spotkanie, cechą charakterystyczną tych spotkań ostatnio jest to, że początek pierwszej kwarty wam nie wychodzi. Dzisiaj było podobnie. Z czego to wynika?
To znaczy, zależy to od wejścia w mecz, jeżeli chodzi o w ogóle grę w obronie. Bo jeżeli nam zaczyna dobrze się grać w obronie, no to wtedy atak jest o wiele łatwiejszy, a w tym meczu znowu początek w tej obronie nie był za rewelacyjny, no i z tego atak również nie kleiło się w ataku. No, pierwsza kwarta tak na rozpoznanie. Przeciwnik grał dość ciekawie, szybko, zespół dysponujący niezłym rzutem, natomiast my mieliśmy kłopoty z zaskoczeniem w obronie. Jeżeli chodzi o następną kwartę już, to już było widać, że w momencie, kiedy zespół został obniżony, niższy skład jest i ta obrona była bardzo agresywna, był pewien moment, że było 12-0 i właściwie w tym momencie się mecz już ustawił. To wyjść z takiego meczu na wyjeździe przeciwnikowi jest stosunkowo trudno. A mimo że nasza obrona w trzeciej kwarcie nie była już znowu aż tak rewelacyjna, to jednak ta różnica się utrzymywała. No i potem doświadczenie, rutynę, granie pod kosz, bo trener w ogóle preferuje grę pod kosz. Mając takich wysokich zawodników, jakich mamy, to 80% akcji idzie pod kosz, a rzuty z daleka są w dalszym planie. Uważam, że to przyczyniło się do tego, że 20 oczek zostało.
Ale jednak goście po przerwie wyszli bardzo zmotywowani i dogonili was nawet na 5-3 punkty.
No tak, ta gra w trzeciej kwarcie trenerowi się nie podobała, ale to wystarczyło, ta druga kwarta wystarczyła, żeby jednak przeciwnik miał kłopoty. Na obcej sali dogonić i przebić te 12-14 oczek jest stosunkowo trudno, bo w końcu my też załapaliśmy grę i kolejni zawodnicy wchodzący już trafiali z dogodnych, czystych pozycji, także mimo że ta różnica zeszła do 4 oczek, to jednak było widać, że za chwilę to jednak pociągniemy do przodu, no i tak się stało. Zresztą przeciwnik nie rzucił 60 punktów, więc trudno jest mieć wielkie pretensje do obrońców. A w ataku grali prawie wszyscy zawodnicy, także nie grali tylko ci, którzy są kontuzjowani w tej chwili, także wydaje mi się, że wszystko po myśli trenera się skończyło.
Open pierwsze miejsce, cały czas lider, wygrana za wygraną. To nie męczy troszeczkę tak psychicznie, nie przyjdzie taki moment, że wtedy, kiedy będziecie mieli naprawdę wygrać, może przyjść takie rozkojarzenie?
No, trener przestrzega przed każdym meczem. Każdy mecz traktuje poważnie i ostatni tydzień przed play-offami prawdopodobnie będzie jakiś specjalny trening, także nie będziemy starali się eksploatować maksymalnie wszystkich zawodników. Przynajmniej takie założenia ma główny coach. A wydaje mi się, że Te fragmenty dobrej gry w obronie pomogą nam w play-offie. Że to jednak jest to bardzo wyczerpująca obrona i w związku z tym trening jest dość morderczy. Cały tydzień zawodnicy trenują na pełnych obrotach i no, we fragmentach gry to się przekłada potem na mecz niedzielny czy tam sobotni, jak teraz jest.
Mhm. Jaka jest atmosfera tam w szatni, tam gdzie kibice nie mają dostępu?
No, jest atmosfera pracy, no znaczy wszyscy, jest analiza przed meczem, potem rozpoczyna się już ta właściwa rzecz. No, zawodnicy, uważam, że jest to kolektyw ludzi, który jeden gra dla drugiego, także tutaj nie potrzeba się bać.
Dusan, dzisiaj zdecydowane zwycięstwo, ale łatwo nie było.
Łatwo nie było. Przychodzi twardy zespół z Bytoma, znamo da jest to zespół, który gra dobrą koszykówkę. Jest u fazi toj, gdzie oni szukają zwycięstwa na wyjazdu, da by zostali w drugoj ligi, jer walcze o zatrzymanie. Nasz zespół, jak mówiłem, jestem bardzo zadowolony z całego meczu w ogóle, jer odbrona jest bila na bardzo dużym porządku i z tego muszę być zadowolony.
Doskonale też wyszło w zbiórkach, 50 do 17.
Znači, walka jest, chłopacy walczą, chcą walczyć i to jest podstawa. Znači, ko chce walczyć, ko chce grać, ten będzie grał i tak muszę uczynić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Generalnie było ciężko w meczu. Wynik co prawda 20 punktami, ale przeciwnik cały czas się starał, walczył do końca i wcale nie było to łatwe zwycięstwo.
Piotr, 20 punktów, 8 zbiórek. Bardzo dobry wynik.
No, cieszę się bardzo, że tak wyszło. Mogłem w drugiej połowie trochę lepiej jeszcze pograć, ale pierwsza mi się podoba.
Piotrek, byłyby jeszcze dwie zbiórki i byłoby dable-dable.
No i bardzo bym się cieszył, bo to byłoby pierwsze w tym sezonie moje dobre.
Piotruś, dziękuję Ci.
Dziękuję bardzo.